Witam. To nowa wiertarka, która będzie remontowana. Tutaj widać jakieś nietypowe mocowanie silnika. No i jakiś napęd na elektrosprzęgła. Tutaj pinola się wysuwa. Wszystko działa. Nie działa tylko podnoszenie. O, reszta się okaże. No co, trzeba rozbierać. Zobaczmy, co tutaj jest. Łożysko oporowe. Aha. Tutaj się opuściło. I podnoszenie już działa. Wymagało tylko odblokowania, wyczyszczenia. Zakres jest niewielki podnoszenia tej maszyny. Można tu podłożyć jakąś kostkę metalową, żeby unieść całe, ten, całe to wrzeciono do góry. Tak to po założeniu tu uchwytu zostanie nam niewiele. No jak widać, maszyna trochę schudła. Cały napęd tutaj mamy. Widać fajnie dwa sprzęgła. Można jednym silnikiem uzyskać dwie prędkości. I tu cała góra. A co tu jeszcze w środku jest? Tu się wsuwa ta pinola. A wszystko wygląda elegancko. Stara, dobra polska konstrukcja. No i wiertarka rozebrana. Jak widać, trochę tych elementów jednak jest. Ale wszystko jest bardzo mało zużyte. Tylko ta rdza na tych dużych, żeliwnych elementach. Tutaj jest raczej złuszczona farba.
No niestety nie obyło się bez strat. Sprzęgła tutaj, które były na tych kołach, nie wytrzymały prasy i nie nadają się już do użytku. No i tak wygląda wszystko. Jak widzicie, elementy wiertarki zostały już przygotowane do montażu. Większość w zasadzie elementów, bo część jeszcze wymaga dopracowania. Tutaj będą zakładane dopiero koła pasowe, dlatego to jest jeszcze nie zrobione. Stół został wyszlifowany, co jest pokazane na filmie. Co? Trzeba składać.